Witam Was serdecznie, to już 7. odcinek Crimal. Jeszcze na samym początku chciałbym Wam bardzo podziękować za to, że jesteście, słuchacie i komentujecie, ale również udostępniacie Crimala dalej. Pamiętajcie, tworzymy go razem. Crimal. Odcinek 7. Morderczy list. Jonathan podjechał pod dom Megan, po czym od razu przeszedł przez furtkę i skierował się do drzwi wejściowych. Zapukał szybko i od razu wszedł, nie oczekując, aż Megan mu otworzy. Wypadła z kuchni na korytarz i wlepiła wzrok w Jonathana. Oboje stali nieruchomo przez dłuższą chwilę, po czym Megan wypaliła. No chodź, Jonathan, opowiesz, co się stało, bo cały czas nic nie wiem. Jonathan, nie zdejmując kurtki, poszedł za Megan. Usiądź. Wskazała mu krzesło. Dzięki, ale postoję. Usiądź, mówię, nie będziemy rozmawiać na stojąco. Nalegała, po czym Jonathan postanowił usiąść. Jego twarz nie zmieniła koloru, cały czas był blady jak kreda. No to opowiadaj, zaparzyłam melisę, powiedziała, stawiając na stole dwie filiżanki. Jak już wiesz, bo mówiłem ci przez telefon, byłem u Wiktorii na cmentarzu. No tak, wiem i co się tam wydarzyło? Odpowiedziała przepełniona lękiem, bojąc się, co usłyszy za chwilę. No i gdy rozmawialiśmy, odszedłem kilka kroków, ale po naszej krótkiej rozmowie wróciłem do nagrobka. Zacząłem chyba po raz setny czytać tą tablicę. Zacząłem chyba po raz setny czytać to, co jest na niej napisane i nagle na samym dole przy ziemi zobaczyłem tasiemkę, czerwoną tasiemkę, która na końcu miała taki koralik i pamiętałem, że tego tutaj nie było, a wyglądało to też tak, jakby wyrastało z ziemi. Zacinał się Jonathan, opowiadając. Podszedłem do tego, złapałem za tą tasiemkę i pociągnąłem, ale nie chciało wyjść, tak jakby coś trzymało tam z drugiej strony. Postanowiłem pomóc drugą ręką i wyciągnąłem rulon papieru. Rulon papieru ukryty w takim miejscu? Wtrąciła zlękniona Megan. Rozwinąłem go, po czym na samej górze zobaczyłem czarny rąb, pełny w środku. A było coś napisane niżej? Po tym pytaniu Jonathan zza pazuchy wyjął właśnie ten list. Płynnym ruchem przesunął go po stole w stronę Megan.
Gordon wchodził po schodach ładnej i zadbanej klatki schodowej, myśląc o tym, co będzie robił, gdy dotrze do domu. Nagle na szczycie schodów pierwszego piętra wyrwała go z tych myśli sąsiadka.
O, sąsiad! Ja właśnie do pana na górę szłam. Pomocy potrzebuję.
Dzień dobry, pani Underwood. Co się stało? Zapytał Gordon, niekoniecznie pocieszony tym, że został wyrwany ze swoich myśli. Jednak wbrew pozorom bardzo lubił sąsiadkę. Pani Underwood, 50-letnia energiczna kobieta, która swoim nastrojem zaraża wszystkich dookoła. Zwykle uśmiechnięta, ciekawska, ale nie wścibska. Przyjaźnie nastawiona do sąsiedztwa, dbająca o kwiaty na klatce schodowej, bo z zawodu jest kwiaciarką. Jeśli chodzi o wygląd pani Underwood, ubrana była zawsze bardzo stylowo, co wpływało na jej korzyść i odejmowało wiek. Widać było, że pani Underwood czerpie z życia całymi garściami, a to, że ma swój biznes, dodatkowo wpływało na nią dobrze.
Pod zlewem mi cieknie. Pewnie coś się poluzowało, a ja się nie znam. Mógłby sąsiad?
Tak, odpowiedział sucho, po czym wszedł do mieszkania sąsiadki, gdy ta uchyliła szerzej drzwi.
To zapraszam. Herbatę, kawę zrobić?
Dziękuję, nie trzeba, odpowiedział zimno, ale kulturalnie. Pani Underwood prowadziła go do kuchni.
Tutaj jest kuchnia, o tu, tu, tu.
Szedł za nią, jednocześnie rozglądając się po mieszkaniu. Zauważył, że wszystkie pomieszczenia są urządzone bardzo nowocześnie, a sąsiadka bardzo lubi różnorodne kolory.
Widzi sąsiad, jak kapie?
Wskazała na szafkę pod zlewem. Wygląda na niedokręcony albo poluzowany gwint i uszczelka nie trzyma. Zaraz sprawdzę.
Coś przynieść może?
Miskę i jakąś ścierkę, czy ręcznik. Sąsiadka wyszła z kuchni, a Gordon zaczął podciągać rękawy koszuli flanelowej. Niecałą minutę później pani Underwood wróciła.
O, mam wszystko, proszę.
Wziął od sąsiadki żółtą plastikową miskę, w której były dwa stare ręczniki. Po czym, układając je po swojemu, położył się na podłodze i wsunął głowę do szafki.
A sąsiad to święto dziękczynienia spędzał z rodziną czy sam?
Postanowiła zagaić pani Underwood. Sam, odpowiedział z wysiłkiem, przekręcając gwint.
A to sąsiad pracował, że takie święto nie spędzane z rodziną?
Paczki same się nie rozwiozą, nawet w takie święto. Poza tym z ojcem prawie się nie znamy.
A mama? Może jakieś rodzeństwo?
Dopytywała. Matka nie żyje już ponad 10 lat, a rodzeństwa nie mam.
Przynajmniej z tego co wiem.
O, przykro mi. Nie wiedziałam.
Powiedziała zakłopotana. A niby skąd miała pani wiedzieć? Wracając w nocy z wieczornej zmiany, została potrącona na pasach, bo ktoś zorganizował sobie wyścigi.
O matuchno. Te cholerne wyścigi. Niby są przez policję wyłapywane, a mimo to i tak w nocy co chwilę ryczą tymi gratami pod oknem. A sąsiad pracuje jako kurier, tak?
Pani Underwood niezgrabnie postanowiła zmienić temat. Tak.
A ja mam kwiaciarnię na rogu alei i...
Wiem, byłem u pani kilka razy. Akurat nie było pani, był ktoś inny.
<laughs> Nawet nie wiedziałam. Mam nadzieję, że wszystko było najwyższej jakości, włącznie z obsługą.
Odpowiedziała, oczekując na pochwałę swojego biznesu. Tak, było w porządku. Po tych słowach pani Underwood rozpromieniła się jeszcze bardziej. Kilka minut później Gordon zaczął wychodzić spod zlewu. A i już 5 minut i zaoszczędzone pieniądze i nerwy. Wykrzywił twarz w dziwnym grymasie, zapewne mającym być uśmiechem.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Nie wiem, co bym bez sąsiada zrobiła. Ile się należy?
Nic, muszę iść. Spieszę się.
No dobrze, ale jak trafi sąsiad na mnie w mojej kwiaciarni, będzie gratis.
Zaoferowała się w niebo wzięta sąsiadka. Dziękuję.
No to ja dziękuję.
Gordon wyszedł z kuchni i ruszył do drzwi wyjściowych. Do widzenia.
Do widzenia.
Pożegnał się z sąsiadką i skierował do swojego mieszkania. Mieszkał zaledwie piętro nad nią. Przekręcił klucz i wszedł do mieszkania. Składało się z jednej sypialni, jednego pokoju dziennego, łazienki i kuchni. Korytarz, do którego wchodziło się przez drzwi wejściowe, również nie był wielkich rozmiarów. Na ścianie był wieszak na ubrania. Pod nim drewniana skrzynia, gdzie Gordon siadał, zakładając buty. Tym razem je zdejmował i poszedł do pokoju dziennego. W pokoju było niebywale jasno, bo przez okno wpadało słońce. Gdy Gordon przekroczył tylko próg pokoju dziennego, od razu zmrużył oczy. Cholera, jak jasno. Mruknął pod nosem, dodatkowo zasłaniając oczy ręką. Podszedł do okna i zasłonił grube zasłony. W pokoju zapanował całkowity mrok. Mieszkanie Gordona nie należało do tych najnowocześniej urządzonych, co jednak nie pozbawiało dobrego stylu, bowiem na pierwszy rzut oka można było dostrzec, że Gordon lubił stare meble. Stare meble, ale i starodawny wystrój. W pokoju dziennym nie było telewizora, nie było wielkiej sofy. Był jedynie okazany fotel, przy którym stał mały, zdobiony stolik. Oczywiście również w starodawnym stylu. Natomiast po drugiej stronie pokoju, pod ścianą, było umiejscowione stare, odrestaurowane biurko, przy którym stało piękne drewniane krzesło. Nad biurkiem wisiał obraz w drewnianej ramie przedstawiający florę. Gordon nie przepadał za obrazami o czymś.
Zawsze, gdy był jeszcze w szkole, bawiły go obrazy jakichś bitew. W ogóle nie przepadał za obrazami z ludźmi. Choć był jeden, który zawsze tolerował i zawsze urzekał go swoim pięknem, perspektywą, jak i prostotą. Ale tak naprawdę ta prostota była tylko pozorna. Gordon rozejrzał się po ciemnym pokoju. Ach, zanim jeszcze zacznę dzieło, wezmę prysznic. Mruknął, idąc do przedpokoju i zerkając na biurko. Gordon wszedł do łazienki, zapalając wcześniej słabe światło. Nie lubił mocnego światła, więc zawsze cieszyło go to, że nie ma okna w łazience. Zatkał korkiem wannę, po czym puścił wodę. W międzyczasie, gdy wanna napełniała się wodą, zdążył się rozebrać. Sylwetka Gordona była nienaganna. Choć nienaganna, to mało powiedziane. Gordon nie był jakimś narcyzem, ale raz na jakiś czas lubił przejrzeć się w wielkim lustrze. Lustro to było umiejscowione niemalże na całej ścianie niedużej łazienki. Postrzegał takie przeglądanie się w lustrze jako sprawdzanie formy. Formy, która od kilku lat była niebywale dobra. Widocznie umięśnione ręce, w tym przedramiona, bicepsy, tricepsy i niebywale okazałe barki. Pomimo szczupłej sylwetki, Gordon miał bardzo dobrze rozbudowaną klatkę piersiową. Mięśnie brzucha były również doskonale zarysowane. Mięśnie w dolnej partii ciała, czyli w nogach, nie były aż tak wyeksponowane jak w górnej części, ale nie można było się do niczego przyczepić. Po szybkim sprawdzeniu formy, Gordon postanowił jasno-niebieską koszulę w kratę oraz czarne spodnie wrzucić do pralki. Zrobił to machinalnie, ale... Ach, cholera. Matka mówiła czarne z czarnym, kolorowe do kolorowego, białe też osobno. Upomniał sam siebie, po czym wyciągnął czarne spodnie z pralki. Wzrokiem odnalazł kosz na czarne pranie i wrzucił je tam. Następnie wszedł do parującej wanny, pełnej gorącej wody. Oh, chyba zasłużyłem na trochę relaksu <laughs> po całym dniu. Zaśmiał się, po czym położył i oparł głowę o skraj wanny. Po około 30 minutach relaksującej kąpieli Gordon postanowił wyjść z wanny. Wytarł się krwisto-czerwonym ręcznikiem, po czym przystąpił do golenia się. Co dziwne, robił to brzytwą. Nie uznawał maszynek czy golarek elektrycznych. Gordon ma taką wprawę w goleniu się brzytwą, że od dobrych kilku lat ani razu się nie zaciął. Po zakończonym goleniu nadszedł czas, aby coś na siebie włożyć. Garderoba Gordona nie była różnorodna, więc założył czarne, długie spodnie oraz czerwoną flanelową koszulę w kratę. W końcu nadszedł czas na ostatni element układanki. Układanki? A może właśnie rytuału?
Gordon otworzył drewnianą szafkę, która wisiała nad pralką. <laughs> Gdy tylko widział flakon tych perfum, na jego ustach pojawiał się uśmiech. Nie jedna osoba mogłaby określić ten uśmiech jako uśmiech szaleńca. Ujął flakon w dłoń, po czym zwrócił się do lustra i dwoma płynnymi, lecz powolnymi ruchami spryskał obie strony swojej szyi. Dla jednych smród, dla innych perfumy. Dominujący zapach wilgotnej, chłodnej ziemi. Stęchła piwnica, w której mieszkają nietoperze. Butwiejące drewno i spleśniałe owoce. Tak wybrzmiewają pierwsze godziny perfum Gordona. Ale po nich następuje przełamanie zapachu. Z zamroku wyłania się akord dojrzałych bananów wymieszanych z figą. I to na ten moment Gordon czeka najbardziej. Tak bardzo na niego czeka, że od aplikacji perfum co pół godziny pociera rękoma szyję, po czym przykłada palce do nosa, sprawdzając, czy jego ulubiony moment zaskoczy go dzisiaj szybciej niż zawsze. Gordon używa tych perfum od kilku dobrych lat. Nie zmienia ich. Dlaczego? Bo te perfumy były prezentem od matki na jego urodziny, które po raz ostatni spędzali wspólnie. Dlatego właśnie ten zapach darzył tak wielkim sentymentem. Po rytualnym wklepaniu perfum w skórę, Gordon wyszedł z łazienki. Skierował się do pokoju dziennego, a dokładniej do biurka. Usiadł w krześle i wziął w dłoń pudełko zapałek. Do rozpoczęcia pisania dzieła brakowało mu tylko jednego. Rozpalenia dużej świecy, która stała w rogu biurka. Gordon zrobił to, po czym cały pokój wypełnił się tańczącym czerwonym płomieniem. Płomień ten nie był zbyt jasny, ale doskonale oświetlał to, co za chwilę miało stać się na biurku. Gordon wyciągnął z lewej szuflady kartkę, natomiast z prawej pióro. Położył pustą kartkę przed sobą, po czym ujął pióro w lewą rękę i zaczął kreślić romb. Gdy tylko powstał jego zarys, natychmiast został on wypełniony czarnym tuszem. W taki oto sposób na samej górze kartki można było ujrzeć czarny romb pełny w środku. Gdy Gordon zakończył wypełnianie rombu, zabrał się do pisania. Drogi Jonathanie, zapewne zastanawiasz się, <laughs> skąd cię znam. Tego dowiesz się w swoim czasie, jednak teraz chciałbym ci opisać pewne zdarzenie. Zdarzenie to było dla mnie bardzo Ekscytujące i na swój sposób wyjątkowe, ale wiem, że ty będziesz postrzegał je troszkę inaczej. O jakie zdarzenie mi chodzi? Co chciałbym ci opisać? Chciałbym ci opisać moje spotkanie z Wiktorią. Tak, tak, dokładnie z tą Wiktorią, przy której na grobku znalazłeś ten list. <laughs> Żebyś ty tylko słyszał, jak ona cię wychwalała. Jaki to nie jesteś wspaniały. <laughs> Wcale tego nie neguję, może dla niej byłeś wspaniały, najlepszy. Jednak są na tym świecie ludzie, którym zrobiłeś krzywdę. <laughs> I chyba to przyznasz. A może nie. Szczerze powiedziawszy, w tym momencie mnie to nie obchodzi. Chciałbym ci tylko powiedzieć, jak bardzo cierpiała. Zdziwiłem się, nie ukrywam, bo przy samym tatuażu <laughs> darła się w niebogłosy. Przepraszam, próbowała się drzeć w niebogłosy. Ojejku, jejku. Urodziwa. Nawet jak krzyczała, to coś miała w sobie takiego magicznego. Ale to nieważne. Musiałbyś widzieć jej minę, gdy dowiedziała się ode mnie, że to ty jesteś moim głównym celem. <laughs> A, Jonathan, Jonathan. Gordon odkleił wzrok od kartki i zapatrzył się w płomień świecy. I wiem, że możesz być zaskoczony, tak jak ona, że to ty jesteś moim głównym celem. Ale myślę, że jak się zastanowisz, to sam zrozumiesz pewne rzeczy. Z tego co wiem, jesteś dość inteligentnym mężczyzną. <laughs> I ja wiem, że będziesz teraz do mnie pałał jakąś złością, nienawiścią. <laughs> Ach, chociaż zacznijmy od tego, że nie wiesz, do kogo pałać tą nienawiścią. Nie wiesz, kim jestem. <laughs> To też zabawny aspekt, że ja wiem o tobie niemalże wszystko, a ty nawet mnie nie znasz, nie wiesz o mnie nic. <laughs> A przepraszam, coś tam może wiesz. Na pewno wiesz to, że mężczyzna, którego znaleziono w ruinach, jest też moją ofiarą, tak jak twoja niedoszła żona. <laughs> Oj, Jonathan, Jonathan.
Mam nadzieję, że chociaż się domyślasz, choć trochę ci coś świta. Chociaż tyle lat, taki dobry człowiek, wzorowy obywatel. Pracuje, płaci podatki. <laughs> Ach, kończy się papier. Zatem i moja wiadomość do ciebie też się kończy. Kiedyś się spotkamy. Może za miesiąc, może za roka, <laughs> może jutro. Zobaczymy, zobaczymy. A póki co, życzę ci miłego dnia. Gordon postawił piórem kropkę, która zamieniła się w dużego kleksa. Zdmuchnął świecę, po czym wyszedł z pokoju. Megan skończyła czytać, po czym z nadkartki spojrzała na Jonathana. Cały czas był blady jak kreda.
Czytała Joanna Kołaczkowska i
Przemysław Kowzan. To był 7. odcinek.
Crimal. Opowiadanie kryminalne z nutą romansu.
Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, skomentować i podać dalej, bo to naprawdę ma znaczenie. Opisy zapachów. Sylwia Maria Kowalewska, czyli Panna Gourmand. Muzyka Mikołaj Błaszczello.